Prawdziwie męska przygoda. Jestem na parkingu tirów w okolicach Mińska Mazowieckiego, TIREST, i tutaj wśród wielkich samochodów i wielkich duchem, bo niekoniecznie ciałem kierowców tych pojazdów, potrawa, którą każdy z nich może sobie zrobić bez problemu, bo składniki można dostać zawsze w okolicach drogi. Proszę Państwa, paprykarz z grzybów i z ziemniaków. Szybciutko. Tutaj są grzyby, w tym wypadku boczniaki, ale przecież w sezonie przy drogach pełno jest włościan i zbieraczy oferujących grzyby leśne. Tutaj madziarska papryka w proszku, słodka. Tutaj ziemniaki jeszcze nie pokrojone, cebula już posiekana w półplasterki, jeszcze tylko mąka, kwaśna śmietana i masło, sól, pieprz i z tego wszystkiego paprykarz z grzybów i ziemniaków, który zadowoli najbardziej wytrawne podniebienia kierowców przeogromnych pojazdów. Na rozgrzane masło wrzucam cebulę i ona powinna sama tutaj dusić się, szklić kilka minut. W międzyczasie zacznę siekać ziemniaki i grzyby. Ziemniaki już obrane w wodzie, żeby nie ściemniały i można je po prostu w takie dość cienkie plasterki pokroić. Ich forma jest tak naprawdę obojętna. Chodzi o to, żeby nie wrzucać ich w całości. Jeszcze jednego. Im one oczywiście będą mniejsze, tym się w mniejsze kawałki pokrojone, tym szybciej zmiękną. Grzyby, jeśli są to boczniaki, to naprawdę też ich forma jest dowolna. Takie kawałki, nie za małe. I za chwilę będę to wszystko dorzucał do zeszklonej cebuli. Teraz na zeszkloną cebulę będę wsypywał paprykę w proszku. Nie wiem, czy pamiętają Państwo z węgierskich odcinków, jak to trzeba robić. Jeszcze raz przypomnę. Najpierw trzeba zdjąć naczynie z ognia. Chodzi o to, żeby papryka nie skarmelizowała się. Ona wtedy gorzknieje, więc trzeba ją wsypywać i mieszając rozpuścić w tłuszczu. Dobrze, teraz muszę dorzucić grzyby i ziemniaki. Delikatnie. To jest, proszę Państwa, wegetariańska wersja paprykarzu, ale jeśli Państwo mają, nie wiem, kawałek kiełbasy na przykład, można ją tutaj też dodać. To jest danie skromne, pochodzące z wiejskiej kuchni węgierskiej, popularne też na Słowacji. I naprawdę można tutaj dokładać składników wedle własnego uznania. Jeszcze 4 plasterki ziemniaków. Wszystko muszę dokładnie teraz wymieszać, żeby się ta masa paprykowo-cebulowo-grzybowo-ziemniaczana rozmieszała bardzo dobrze. I jeszcze. I to podleję za chwilkę odrobiną wody, dosłownie odrobiną wody i całość powinna się dusić do momentu, kiedy ziemniaki nie zrobią się całkowicie miękkie. Mówię odrobiną wody, bo to nie będzie miało konsystencji zupy, to będzie miało konsystencję paprykarzu drugiego dania. Po prostu jeszcze sól, pieprz, bo w ogóle tego nie soliłem.
I nie pieprzyłem. Tym razem nie pieprzę na końcu, ale w trakcie. I trochę wody. Trzeba tutaj kontrolować, czy się nie przypala. I niech się dusi. Najlepiej pod przykryciem, aż ziemniaki nie zrobią się całkowicie miękkie. Paprykarz powinien być gotów. Tak jest, tak jest. Więc ostatnia czynność. Pamiętają Państwo, mąkę dodałem do śmietany, ale śmietanę wcześniej trzeba osolić, żeby się nie zważyła. I teraz odrobinę mąki, bo to wygląda na rzecz gęstą. Zatem łyżeczka mąki, wszystko tutaj dokładnie mieszam i będę stopniowo wlewał do tego sos, żeby się nie zrobiły grudy. Dobrze. Tutaj dokładnie trzeba to wymieszać. Gęsta, gęsta, kwaśna śmietana. I już najpierw trochę sosu tutaj, żeby to nie było bardzo zimne. I cały czas mieszając wlewam śmietanę. Nie zważyła się. Hura, hura, hura. To się już tylko powinno zagotować, co się stanie dosłownie za sekund kilkanaście. Tak jest. I paprykarz ze śmietaną nadaje się do jedzenia. Oczywiście najchętniej zjadłbym go sam, ale solidarność zawodowa wymaga, żebym podzielił się z kolegami kierowcami. Zatem już kilka porcji nakładam. Mam tutaj małą łyżeczkę, więc będzie to trochę trwało. Tak jak mówiłem, grzyby, ziemniaki, jeśli Państwo chcą tutaj dodać na przykład kiełbasy, bardzo proszę. Jeśli mają Państwo ochotę na jeszcze jakieś świeże jarzyny, do tego można tu dać pomidory, można tutaj dodać świeżą paprykę również. Można to zrobić nie na maśle, a na przykład na wędzonej słoninie, to wtedy byłoby fajne. Wędzoną słoninę też można długo przechowywać, ona się nie zepsuje przecież nawet w szoferce najbardziej nagrzanego tira. Zatem idę teraz podzielić się z kolegami kierowcami. O, widzę tutaj, sądząc po rejestracjach, są to bracia Litwini. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Panowie, widzę po rejestracjach, panowie z Litwy, tak?
Tak ono jest.
Próbują panowie odrobinkę paprykarzu, ziemniaki, grzyby. Który z panów? Bardzo proszę.
O, dziękuję.
Pan? Mam jeszcze jedną łyżkę, nie mam więcej misek. Proszę bardzo.
To do kolegi.
Tu? Do kolegi. Ale panowie, widzę, też coś gotują sobie tutaj.
Tak.
Bardzo proszę.
No to tak, a to...
O, dla pana.
O.
Tu stawiam. I jeszcze jedna łyżka, jakby pan chciał spróbować. I proszę mi powiedzieć, czy to się nadaje do jedzenia. Na Litwie jest dużo grzybów, tutaj też są grzyby, są ziemniaki, to też litewska rzecz, więc powinno panom smakować. Jest dużo papryki.
Dobre?
Dobry, mocny, jak na drodze to bardzo dobre jest.
Prawda? Potem się, tylko żeby potem to jest tak mocne, żeby potem nie przekraczać prędkości, bo potem człowiek dostaje niezwykłej energii.
Mhm.
Jak się po Polsce jeździ? Drogi nie najlepsze chyba, nie?
No, różne jest, no bo jeżeli lepiej drogi były, to jeszcze lepiej jeździć.
To jeszcze lepiej. No to życzę panom smacznych dań przede wszystkim i szerokiej drogi i żeby się przyjemnie jeździło, a państwu życzę zawsze po drodze tak smacznych potraw. Proszę cię bardzo, Ferdusiu.
Tato, nie smakuje mi.
<laughs> Tak? Dlaczego?
Nie, niezbyt dobre.
Niedobre?
Niedobre.
Dlaczego to jest niedobre?
Bo moim zdaniem jest za dużo przypraw.
Tu jest tylko sól i pieprz, mój drogi.
Ale jajka, papryka.
Ale co? Jajka to nie jest przyprawa. Drodzy Państwo, i tak to się z reguły kończy. Dzieciom można dogodzić tylko w jeden sposób. Bułka z mielonym mięsem i produkowanym przez fabrykę majonezem. Ale drodzy Państwo, dla siebie zróbcie sobie koniecznie taki omlet. Niekoniecznie na parkingu.
Do widzenia.